Witam Ciebie w kolejnym materiale wideo na kanale ketonowi kropka p l, który związany jest z optymalizacją życia na każdej płaszczyźnie życiowej poprzez podniesienie wydajności psychofizycznej z zastosowaniem sprawdzonych i potwierdzonych naukowo metod. Temat dzisiejszego odcinka to, co zrobić w momencie, kiedy wyrzuci Cię z ketozy, jeżeli oczywiście stosujesz dietę ketogeniczną. W pierwszej kolejności pamiętaj o tym, że tutaj nie możesz panikować, bo wyrzucenie z ketozy nie jest czymś, czym powinniśmy się przejmować. Pamiętaj o tym, że mechanizm insulinowy jest czymś naturalnym i normalnym i od czasu do czasu człowiek pierwotny, który chodził po tej ziemi i napotkał na przykład drzewo pełne owoców, dzięki dużemu wyrzutowi insuliny był w stanie najeść się tyle, że był w stanie przetrwać kolejne dwa trzy dni w drodze. A więc nie ma tutaj nic strasznego. Mało tego, powiem Tobie więcej. W momencie, kiedy mówimy o kobietach, nawet zalecałbym czasowe ładowanie węglowodanami co jakieś dziesięć czternaście dni, szczególnie w odniesieniu do pierwszego czasu trwania okresu, kiedy to kobieta ma bardzo wysoki poziom estrogenu i kiedy jej wrażliwość insulinowa jest bardzo wysoka, a wówczas te ładunki węglowodanowe mogą przyczynić się do lepszego samopoczucia. Kolejna sprawa, pamiętaj o tym, że jeżeli jesteś sportowcem, to ładowanie węglowodanowe może przebiegać w sposób normalny i powiedziałbym schematyczny, zwyczajowy. W momencie, kiedy to co dziesięć czternaście dni załadujesz sobie jakąś tam ilość węglowodanów i wówczas również zdasz sobie sprawę z tego, jak bardzo e, anaboliczne są węglowodany, jak bardzo dużą przewagę masz na diecie ketogenicznej, kiedy te węglowodany możesz spokojnie stosować i jak bardzo mocno pobudzające są węglowodany w momencie, kiedy masz tą dużą wrażliwość insulinową. Kolejna sprawa. Pamiętaj o tym, że w momencie, kiedy już Cię wywali z ketozy i chcesz do niej wrócić, możesz zastosować kilka rzeczy. Dla mnie na przykład bardzo skuteczne okazuje się co? Po pierwsze post, czyli następnego dnia naprawdę nie muszę dużo jeść, czasami nawet nie jem nic do godziny dwudziestej w momencie, kiedy poprzedniego dnia załadowałem sobie jakąś tam ilość węglowodanów. Kolejna sprawa, co mogę zastosować, to zimny prysznic. Jest to pierwsza rzecz, którą robię zaraz po wstaniu, w momencie, kiedy poprzedniego dnia załadowałem sobie węglowodany i wiem, że wytrąciłem się z ketozy. Kolejna sprawa to oczywiście wysiłek fizyczny, który pozwoli mi ten glikogen przepalić i powrócić do ketozy w sposób bardzo szybki i bardzo sprawny. No i kolejna sprawa, o czym musisz pamiętać, skoro coś Cię wywaliło i było to zrobione w sposób nieplanowany, wyciągnij wnioski. Pamiętaj o tym, żeby mniej więcej rejestrować sobie posiłki, które spożywasz i na przykład może to być żywność paczkowana, która po prostu Ciebie wytrąciła. Może to być oczywiście stres, który w dużej masie może powodować duże wyrzuty kortyzolu. Może to być oczywiście nieodpowiednia, niewystarczająca ilość snu. No i może to być oczywiście Coś, co będzie wiązało się z niewłaściwą proporcją makroskładników. Czasami może to być za duża ilość białka, aczkolwiek tutaj mocno bym był z tym ostrożny, ponieważ procesy glukoneogenetyczne z wykorzystaniem białka są procesami bardzo nieoszczędnymi energetycznie, ponieważ do pozyskania A T P wówczas musisz najpierw tych A T P trochę spożytkować, aby w ogóle pozyskać z tego energię. W związku z tym organizm raczej nie będzie mocno pchał się w te procesy energetyczne, bo może najpierw wykorzystać glukoneogenezę z tłuszczów, kwasów tłuszczowych, albo też z kwasu mlekowego. Jest to proces bardzo, bardzo sprawny, nawet bardziej sprawny energetycznie niż pozyskanie węglowodanów, czy też glikogenu, czy też glukozy z białek. A więc pamiętaj o tym, aby nie panikować, pamiętaj o tym, że jeżeli tego potrzebujesz, możesz co jakiś czas zaplanować sobie takie ładowanie węglowodanowe, które może trwać cały dzień, które może trwać cztery godziny, które może się wiązać tylko i wyłącznie z jednym posiłkiem. Pamiętaj o tym, że możesz wejść wówczas w post, możesz wykonać ciężki trening, możesz zastosować zimny prysznic i możesz oczywiście wyciągnąć odpowiednie, stosowne wnioski po to, aby proces ketozy wykorzystać jeszcze bardziej efektywnie, po to, aby pamiętać, aby uważać na pewnego rodzaju rzeczy, takie jak niewłaściwa żywność, czy też nieodpowiednia ilość snu, czy też stres, który będzie objawiał się wyrzutami kortyzolu. Pamiętaj, ketoza jest czymś naturalnym i niczym złego są wyrzuty insulinowe, poza chyba tym, że człowiek czasem słabiej się może czuć, może zamulić swój umysł, że tak to określę, i po prostu tym bardziej będzie przekonany do tego, że do ketozy chce wrócić. Mam nadzieję, że ten materiał Ci się podobał. Jeżeli tak, komentuj, zadawaj pytania, daj łapkę w górę, subskrybuj nasz kanał i serdecznie Cię pozdrawiam, zapraszając do kolejnych treści, które przygotujemy specjalnie dla Ciebie. Trzymaj się, cześć!